Hej, cześć, witam wszystkich, ja jestem LegioN, a to jest następny odcinek z serii grania klanowego. Dzisiaj będziemy robić 45. Poziom głębokiej szczeliny klanowo. Jest ze mną Lipton, cześć.
Siema.
Majki, który lider naszego klanu, który jest chwilowo wyciszony. Maniana, gościnie, witam.
Cześć wam.
No i MrKozi.
Siema, siema.
No Majki, niestety nie będzie twojego czatu widać, ale zacytuję: siema, kurwa. Dobra. Odpalamy.
Jeszcze z akcentem?
Gadać, panowie, oddaję wam głos.
Co tu można powiedzieć? Jak po patchu wrażenia?
Pozdrawiam Irona.
Dobra. Okej, sorry, musiałem trochę głos wyciszyć.
Hej, dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smurfów Las.
Dobra, no to spytałem się, jeszcze raz pytam, jak tam wrażenia po patchu, LegioN?
Moje?
Tak, twoje.
No, ogólnie... Czekajcie, bo nie słyszę was w ogóle. O, a teraz? Powiedzcie coś?
Co teraz? No mówię coś, mówię coś.
No dobra.
Przed ekran dziś zapraszam was.
Jeżeli chodzi o moje wrażenia, no jak najbardziej pozytywne. To są 3 42 już wbite solo. Jak widzicie, wbijamy rekordy klanowo. No i jakoś to idzie, no zobaczymy.
Przyznaj się, że wszyscy są skupieni i po prostu ciężko cokolwiek tutaj mówić cokolwiek.
Dokładnie, lagi są nieziemskie.
Właśnie, kwestia tego zoptymalizowania gry, jak widzicie, jest dość
Jest słabo.
Klana.
Potrzebuję więcej czasu.
Ja mam teraz, wiecie ile mam FPS-ów w tym momencie?
Bo...
9.
Nie no i jest tragedia, jest tragedia, szczerze mówiąc, po patchu to jest gówno, no.
Ja mam się...
Co tu ja mogę dużo mówić, jest gówno i tyle. I nie powinno tak być, tak? A to za sprawą tego, że od kiedy wyszło Diablo, to był tylko jedna aktualizacja, gdzie zmieniali naprawdę pobieranie danych, bo Diablo szczytuje, nie? Bezpośrednio z dysku, no, niby inne gry też, o, padło mi się.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Ogólnie właśnie to jest problem, bo gra jest bardzo zsynchronizowana z dyskiem twardym i za dużo danych jest po prostu szczytywanych z dysku, a nie z serwera gry.
I potem się tak dzieje właśnie.
I dzięki temu po prostu jak przy dużej
To nie byłoby rozważne.
No.
ilości na przykład obrażeń. No cześć Kałasiska, witam. Nagrywamy jakby coś, jesteś na wizji.
Siema, siema.
Chyba się zawstydził.
<laughs> Urwałeś mi ślegiem, przy dużej ilości efektów po prostu dysk nie wyrabia, nie przesyła, nie?
No chodziło mi bardziej o to, że jak zauważyliście wcześniej,
Nie mogę tego zrobić.
Uj, wiecie.
sami, przy dużym
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Zbierz to Melibeka, no. Ja już ją trzymam, możesz podnosić. Aha, i wstać.
przy dużym użyciu dużym zadajemy obrażeń, to sami widzicie, jaki efekt się dzieje, tak?
To niemożliwe.
To wszystko się nakłada na moba, stakuje i mamy co mamy.
Wciąż czekam.
Każda dota, każdy debuff, wszystko.
No i jest niekolorowo, znaczy jest kolorowo, ale jest nieładnie.
Kurde, trochę będzie początek z kicha, bo strasznie dużo manipulowałem przy dźwięku. No i co, ogólnie <clears throat> jaki mamy postęp teraz? Ile przeskoczyliśmy poziomów?
Klanowy 3, 4, 4 na 4, 7 klanowo. Jeśli chodzi o 4 osoby, tak?
To nie byłoby rozważne.
Tak, czyli mamy 47. Czyli
No ale inny zestaw mieliśmy Krusa wcześniej.
no
No wiadomo, no patch się zmienił, tak? No to...
teraz, nie, mówię nawet ty.
Nawet po patchu graliśmy przecież z krzyżowcem. Możecie nie pamiętać.
No to o tym mówię właśnie, że tamten rekord to był jeszcze barbiłeś wtedy jeszcze, wtedy barbiłeś. To był Przemo
Nie, nie.
na 4-4, tak.
Przedwczoraj przecież.
Ale 4-4 mi chodzi.
Ach, tamten.
Tak, tak, stary.
A to już jest prehistoria.
No jest, ale przez to.
To już nie ma co, wiecie, spekulować. Trzeba się...
Mobek mi teraz przeleciał przez ekran.
Co ci przyleciało?
Mobek.
Więc
Wywaliło go w kosmos.
tak, staram się stać z tyłu i mniej więcej pokazywać, co się dzieje z przodu. Zresztą sami widzicie.
No jest kolorowe. Jak dwóch DH jest w sumie, to jest kolorowo.
Zastępy ci trochę na złą drogę, bo przed patchem, jak grało dwóch dehaczy, to gra dawała radę, a teraz przy dwóch dehaczach jest problem.
Nie mogę tego zrobić.
O Jezu, sam się wszedł już błyski.
Jeszcze podnoszę. Tego, co jest ciekawe, właśnie te błyski, ja wtedy myślałem, że build na light tam DH, tak, lighting DH jest ciężko, a no widać, że tak jest ciężej, <laughs> jeśli chodzi o jakieś granie na poziomie bez lagów.
Uważaj, uważaj, uważaj. Tutaj Majki mówi, że go złapał.
Ej, czemu one tak uciekają?
Trzeba je złapać, wiecie?
Auć, auć, uciekła nam elitka tutaj.
Ja trzymam dwa. Mike, musisz podejść z tym trzecim.
Potrzebuję więcej czasu.
A, tutaj jesteś. Chodź, Majki, tu z nami.
Albo trzymaj tam swoje. Ja tutaj je zabiję. Nie, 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 nie podchodź. Bo się łańcuchy się łączą.
Nie jestem jeszcze gotowy. Muszę mieć więcej nienawiści.
Maniana, a ty grasz, powiedz mi, też na sezonie, tak?
No tak, na sezonie.
Tutaj Maniana jest naszym rekrutem, który już niedługo zasiądzie w naszych szeregach. Jeżeli ktoś ma ochotę do nas dołączyć, zapraszamy serdecznie. Głównie gramy sezon, także tych graczy przyjmujemy jak
To nie byłoby rozważne.
Góra.
najchętniej.
Jak widzicie, legendy dropią nasze, z nami legendy lecą. <laughs> Patrzeć na lewo, a ty nie zasłonięty masz sen, nie?
Mamy tutaj takich kilku osobników klanowych, którzy mieli do drogi wybitne szczęście.
Nie mogę tego zrobić.
Kurde, nie spodziewałem się, że aż takie lagi będą, szczerze mówiąc.
Tutaj jest Lita.
Jakiś pylon tam mamy.
Jaki tam jest Milan? Mocy.
Mocy.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Ładnie to idzie w strażnicko.
To niemożliwe.
Miliard 400 z mocy, miliard 500. Jezu, jakie tam depsy szły.
To ja nie wiem, nie spojrzałem, wiecie, to nagranie.
Bardzo, bardzo fajne, muszę przyznać.
Nie, nie zrobię.
Krytnąłem za 3 miliony.
Tak jakby ktoś nie wiedział, to nasz mnich i szaman to są DPS-y i jak krytną za 3 miliony jest dobrze.
Myślę, że tutaj osoby, które z nas oglądają, będą wiedzieć raczej, że to nie są postacie zadające obrażenia. No chyba, że
Wiesz,
To niemożliwe.
trafi się taki inny osobnik.
z innego kanału czy coś, tak.
Osobnik.
Nie zawsze ktoś musi wiedzieć. Warto powiedzieć, tak?
Oczywiście, że tak.
No jak widzicie, idzie nam to w miarę ładnie. Tak? To jakoś nie ma problemów. Tylko lagi.
No, tylko lagi tutaj są, problem. Myślę, że będzie spokojnie wyższe strzeli do nagrania.
Wciąż muszę mieć więcej nienawiści.
No, tutaj kto tam wybrał?
Strasznie chaotycznie gramy, to też trzeba przyznać, że <laughs> jakoś tutaj się nie tego.
No niestety. Niestety nie ma tutaj jakiegoś, wiecie, profesjonalnego zgrania. No dużo się dzieje, tak?
To nie byłoby rozważne.
Ale lagi są profesjonalne.
No to trzeba przyznać.
No Majki, mimo że jest starym wyjadaczem, to w naszej ekipie jest świeżakiem.
Nie mogę tego zrobić.
No Majki tak, Majki nie grał z nami aż tyle, ale w tego naprawdę bardzo dobrze sobie radzi.
Ja dalej nie mogę wyjść z podziwu do tych lagów, nie? Jak można mieć 50 MS-a i
Nie, już dobrze. Podnieś mu o odbiciu.
odbicie, poczułeś się. <laughs> Ja to użyłem.
Te lagi to piąty afiks Elite.
To nie byłoby rozważne.
Trafne spostrzeżenie.
Dobra, będzie strażnik.
Zaraz już.
Majki, jak możesz, to podnoś kulki życia, bo one mi przydają się bardzo, bo dają mi
Eskandia.
nienawiść.
Uwaga na lasery. Dobra, jak tam z przodu sytuacja?
Spoko. Majki wszystko Te bierze.
Jestem inny.
Uwaga, laser.
Kończymy Devo Style i na laserze utrzymamy się z finału.
Nie mogę tego zrobić.
Majczyk tam kuleczka leży. Ja bym ją, wiesz, prosił, nie? No dziękuję. Jedna kulka daje mi prawie full nienawiści.
Dlaczego ty bierzesz kulki? Wytłumacz widzom. Czego ty używasz?
Ja, ponieważ mam na amulecie, którym się tam kiedyś craftnął, piekielnego ognia pasywkę, no nie pamiętam nazwy tej chwili, która daje mi za podniesioną kulę zdrowia punkty nienawiści plus karwasze wykraftowane, które tam lecą z Malta E.
To niemożliwe.
Owijacie żniwiarza. Dzięki temu każdą kulkę mam praktycznie całą nienawiść. No, całą to nie, ale tam stówkę mi dodaje, jak z dwie kulki leżą, więc fajnie to działa strasznie.
No mogłeś po prostu powiedzieć, że zbierasz kulki, bo lubisz?
Znaczy jak jedną zgubię, to sobie
Dobra, mamy elastycznego.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
nową okręcę.
Gratulacje Majki, rekord. Tak jak wspomniałem wcześniej.
I co? I podropało mi trochę.
O, ja mam jedną ścianę.
A ja gówno.
Ale też u mnie nic ciekawego.
246.
A podniosłem, podniosłem.
No i pokażcie, co tam macie, ja sam zobaczę.
No, nic godnego pokazania.
No ja też nic nie mam ciekawego. Co tam ma Majki? Szlama. Co to jest za szlama? No, jest chyba słabe. Nic nie ma ciekawego. Ja tylko genialne itemy. No nic, czy teoretycznie szał.
Teoretycznie, wiesz, może jeszcze jedna.
No pewnie, bardzo chętnie.
Do drużyny dołączył nowy sprzymierzeniec.
Chodźcie się ustawimy.
Legendarna latarnia.
Będziemy się żegnać.
Jestem coraz lepszy.
O, jakie ładne pożegnanie, 647.
No. GJ.
No dobra, stańcie tutaj. Obok. No i cóż, dzięki bardzo za obejrzenie tego odcinka. To było klanowe granie Forge. Poziom 45 głębokiej szczeliny. Jak widzieliście, poszło nam w miarę fajnie. Był z nami Lipton.
Pozdrawiam.
Był z nami Maniana gościnnie.
Pozdrawiam również.
I MrKozi. No i ja.
Nie pozdrawiam. <laughs> Pozdrawiam, pozdrawiam.
No i cóż, pozdrawiamy wszystkich, dzięki bardzo za obejrzenie, zapraszam do oceny tego nagrania, do skomentowania oraz do subskrypcji mojego kanału. Także trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie, pożegnajcie się. No, siema.